Więc będzie jazda, ostra jazda, bez trzymanki. Ile wy macie dywizji? pięć minut. Czy przez pięć minut może to być spokój? Nie. To ci serio przyrypali?
Ready to do our part.
Serio nie ogarniam, jak oni to zwalili aż tak.
Answering the call. Answering the call. Magic makes us strong.
No załatwili sobie w pierdziel.
Answering the call. Moving out. Moving out. Ready to do our part. Ready to do our part. Magic makes us strong. Our lands must be preserved. Ponies at the ready. Our lands must be preserved. Ready to do our part.
No to wystarczy Tobuk skapitulować. A resztę można mieć wywalone.
Ready to do our part.
Trzeba by się ograniczyć to, a zacząć robić to.
Answering the call.
Tych ziomków można też przekierować... Nie tu nawet. I skierujemy do pilnowania tego przesmyku. To jest strategicznie ważnego tak naprawdę. Ja tą wyspę sobie zmilitaryzuję i dla pewności walniemy tutaj skład zaopatrzenia.
Tak samo można w ogóle na dół gdzieś rzucić to. To teraz to jest takie drugorzędne dość. W sensie, no dobra, to jeszcze można machnąć. No dobra, czekaj. Czekajcie, zostawmy, bo już tam niewiele tego zostało, ale to idzie pierwsze.
How do I hold a gun with hooves? Ponies at the ready. Neither snow nor rain can stop us. Our lands must be preserved. Ready to do our part.
O, idzie łatwo. Bez większych problemów widzę. Ich flota też poszła na dno.
Ready to do our part. Answering the call. Moving out. Ponies at the ready. Ponies at the ready. Pin them down. Answering the call.
O, flota.
Our lands must be preserved. Neither snow nor rain can stop us. Ready to do our part.
Koniec wojny.
Magic makes us strong.
No i zrobimy mój porządek o nazwie... Można military training walnąć.
Answering the call.
Wyróbcie pajacyki, a
Our lands must be preserved.
tą ekipę można zebrać w sumie na paradę tutaj, że tak się zaśmieję. Eee, I teraz, żeby było dobrze. Dwa największe kraje, które chcę wyzwolić. Zarantia.
I im oddam chyba specjalnie Tobuk. I to kminiłem komu dać i damy nietoperkom za to, że w ostatniej wojnie się spisali. Tyle. Myślę, że więcej nie będzie potrzebne. Co? Dołącz... Co? Co się stało? To jest bez sensu. Dobra, wiecie co? Już gra też kiepsko chodzi. Ja w ogóle powinienem to podzielić chyba już na dwa odcinki, więc pewnie tak zrobiłem, albo nie. Najwyżej się nie przywitałem, albo nie wiem, nie wiem, zobaczę, co ja tu zrobię, bo po prostu jest już późno, ja już chcę w kimę iść trochę, bo już się piątego września zrobił, powiem szczerze, a ja dalej siedzę, nagrywam. Się poświęcam dla was.
Ready to do our part.
Dobra, z Changelingami mam nadzieję wojny nie będzie. Z Griffin Empire też mam nadzieję tak naprawdę, że wojny nie będzie, bo mi się nie chce. Wielki Lamoland widzę zrobili. Okej. Super. Mam pewne podejrzenia, że im nie idzie. No tak, lotnisko, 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 zapomniałbym.
Neither snow nor rain can stop us.
Niech się pobustują. Ci mają dwadzieścia dywizji, ci jedną, ci dwadzieścia jeden. dziewięć już wystawili, osiem z Orantia. Nieźle. I like it.
Give them no quarter. Neither snow nor rain can stop us.
Oj, oj, biedaki. Ile tam zostało? A, bo jeszcze stolica.
Magic makes us strong. Ready to do our part. Ready to do our part. Answering the call. Our lands must be preserved.
O, dużo tych portów i fortów mają.
Answering the call.
O, tu.
How do I hold a gun with hooves?
No i proszę, koniec.
Neither snow nor rain can stop us. Magic makes us strong. Neither snow nor rain can stop us.
Dobra. Boże, i udało się. Jesteśmy już zjednoczeni, jesteśmy cali. Wojen nie mamy, drzewko zrobione. To się zaraz samo wchłonie, bo czterdzieści procent musi być. Nie mam co robić już. Pokaż mi jeszcze to drzewko. Moim zdaniem fajnie by było, jakby to drzewko miało jeszcze bardziej te kolonie rozwinięte. To się wiecie, że nie tylko te okolice, ale te smoki, ale żeby właśnie jak tamta Equestria upada, to żeby się, nie wiem, do, jeśli ci zachowają, nie wiem, wartości demokratyczne, żeby Konfederacja mogła z tymi pogadać. O! To do... Czekaj, co?
To ja zostałem im tą wojnę. Mam w głębokich czterech literach poważaniu po prostu, co oni tu odwalą. Ale to jest mega ciekawe, że jak papetujesz jedno i drugie, to mogą mieć wojnę między sobą. To jest pierwszy, jedyny raz, kiedy pewnie to widzę, bo to naprawiał, ale wow. <clears throat> No dobra, będziemy kończyć, a ja już widzę, że Zarantia jak przegra jak zawsze. Bo po prostu, no trudno ich <laughs> nie rozwalić jak to ziomki z pustyni. O, król Lombardi umarł. Hedonista został Gumberto drugi. Ja już nie pamiętam, kiedy go Gumberta widziałem, ale no upadają tu ewidentnie. W takim momencie to ja robię coś takiego tak naprawdę.
Magic makes us strong. Magic makes us strong. Our lands must be preserved.
I tą armię tak naprawdę powinienem wezwać tu. I szykować się de facto na wojnę, no bo nie wiem co innego.
Neither snow nor rain can stop us.
Ale tak jak mówię, już tej, tą wojnę mam gdzieś. To jeszcze chcę zobaczyć, jak się skończy, bo mi papeta teoretycznie zabijają. Nie wiem, co ja mam zrobić w tej sytuacji. Może jak to się pobugowało. I like it. Tak bez sensu po prostu. Ale słyszę za to Katiuszę w wersji instrumentalnej, co mnie cieszy. No, na zakończenie możemy mieć Katiuszę w wersji instrumentalnej. A ja muszę ogarnąć, czemu mi chyba ekonomia walnęła. Co się stało? I serio, co się stało? No dobra, tam. Na koniec możemy oczywiście jeszcze... Już, ja się już się pogubiłem tutaj. Na koniec jeszcze walnę w ogóle te medium tanki, bo w sumie zrobiliśmy, to wypada je dać. Ile mamy na minusie medium tanków? Nie tak źle, nie tak źle. Ale czemu mi fabryki zniknęły?
No co, na ekonomii wojennej? A, bo no tak, okupowane tereny, a pewnie na ekonomii wojennej więcej tego było. Dobra, no i git. Dobra, wiecie co, myślę, że będziemy już kończyć, no bo już po wojnie, już po wszystkim. Było naprawdę fajnie mi prowadzić tą serię dla was. I myślę, że widzimy się w kolejnym odcinku, w nowej jakiejś serii. Eee, kiedy? Nie wiem. Nie wiem, ja nie wiem, jak z czasem będę... Wrzesień to jest tak, druga połowa września szczególnie dla mnie ciężki czas, bo jeszcze mam egzaminy, inne rzeczy. Eee, o, to jest ciekawe, ale no zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc ja się żegnam i no proszę, przegraliśmy, jeszcze dokończę, żeby było... Przegraliśmy, wygraliśmy w sumie, ale no... Graliśmy, graliśmy i wygraliśmy. Także aż pierwszego maja nam tu wskoczył. Święto robotnicze, chłe, chłe. Eee, więc co no, żegnam się i do kolejnych serii, do kolejnych odcinków, było naprawdę fajnie. Mm. Mam nadzieję, że też, no akurat na tej serii to nie był problem, ale w wielu seriach był problem, bo się dowiedziałem, że mi się O B S poprzestawiał, zobaczymy. No, ja nagrałem to na wersji O B S-a dwadzieścia siedem, teraz dwadzieścia osiem wyszło, ale nie chcę mi się zaupdate'ować go, bo znowu rozwalały mi się wszystkie ustawienia, nie będę płakać, że jakoś znowu spadła streamów i wszystkiego, a teraz naprawiłem ją w końcu jako tako, więc lepiej pewnie nie będzie na tym kompie, ale jest git.
Ready to do our part.
Hejo.